50.
Siema, się nie ma, z tej strony Koncek.
Siema.
I dzisiaj z rodzinką, Kubą i moją mamą i oczywiście sobą gramy w Monopoly. Wersja angielska. I no, tu są pozycje. Moja mama jest tutaj, Kuba jest tutaj na Community Chest. On jest tym statkiem. Ja jestem tym samochodzikiem na Crumlin. I moja mama jest kotem na Wicklow Street. Tutaj są nasze posiadłości i pieniążki.
I ja dostałam dwa community chest.
Kuba dostał dwa community chest pod rząd. Ja mam tutaj Rathmines Road i Pearse Street. I chyba i Crumlin jeszcze nie wziąłem sobie, ale dobra.
Abbey Street.
Kuba ma Abbey Street. Moja mama ma dwa miasteczka. Dawson Street i Wicklow Street. Czyli tak. Nie wiem, jak ja postawię mój telefon. Jakoś to spróbujemy zrobić. Ojej. Przepraszam.
To moja kolej. No moja.
No. Widać?
Nie no, chyba moja.
Nie, Kuby kolej. Bo ja kupiłem teraz Crumlin. A propos Crumlina sobie kupię.
6.
Daj sobie kartę. Dawson Street to jest mamy.
Dyszka.
Dyszkę.
No, 10.
Nie, to 100.
To 100, Kuba. 10 jest ten niebieski.
10 z jednym zerem.
A, myślałam, że dyszkę to jest to.
Nie. No to słabo jesteś.
Ej, 6.
8. Ej, ale ty przed chwilą byłeś.
A ja teraz? Halo, Kuba, ty już byłeś?
Dobra, już tu.
5. Technikowy.
U, Aylesbury Road za 350. Ale zobacz, jaka dobra karta. 35 ci kosztują, ci płacą.
Dobra, biorę.
35.
Dobra.
Ja na pewno nie chcę na to. Bo ja tego mam 20,
Nie masz 20, co?
jedynki, 50, 100 i...
Ale masz dwie pięćsetki. Proszę.
Dobra. 2, 6.
6. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Szansa.
Szansa, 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 szansa na sukces.
No! Czekaj. To już było. Pay each player 50 znowu?
Yes. No, zobacz to od spodu. Zobacz od spodu, czy położyłeś od spodu.
Poczekaj. Go back 3 spaces.
A nie, to źle położyłeś.
Nie, no to...
Bierz następną.
Dobra.
Szansa, Szansa, szansa na sukces.
Let's go. Ej, Dawson Street! O, nie. Nie Dawson Street.
Dyszka.
Kurczę. Dobra, masz.
Myślałam, że ja race.
A, czekaj, ja jeszcze raz, ja jeszcze raz.
Bo dostałeś double.
No, 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dame Street. Dobra.
180.
Dobra.
Dobra, ma
Czek. Dobra.
8. 3, 6, 7, 8.
West.
Moreland Street za 200.
Westmoreland Street 200.
Kupujesz? Kurde, ja tak chciałam ten Westmoreland.
Tak blisko.
Bo gdybym ja miał Westmoreland jeszcze, to bym miał bonusowe pieniądze za kolor. Westmoreland. Proszę bardzo. Miau, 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 miau.
Miau, miau, miau.
Czekaj.
Ten jest dobry, bo to jest 105, 1050, a to jest 1000.
5. Rusz mojego kota o 5.
A, ile?
<gasps> Community chest. 5.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Community check.
I bierze 200.
You organize a bake sale for your local school. Collect 25.
O, 225 bierzesz.
225?
25.
Ale jeszcze za to.
A. Oh yeah.
Ojej.
Oh yeah.
225.
Teraz ja.
Ty nawet nie masz 500.
We like it.
7. Ma, teraz.
No mam.
7.
Nie, ale Teo, te 500.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Houston Station! Za 200? Dobra, niech teraz się żyje. Pyk. O, Houston Station jest akurat tutaj. Dobra, Kuba. Piu, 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 piu.
Szansa.
Piu, piu, piu.
9. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Waterworks.
To jest okej. Kupujesz? A ty w ogóle wiesz, co to robi?
Ile to dawa pieniędzy?
Daję.
Zależy.
I might want it back.
No ile to daje?
I might want it back, but that gives what West gives 60.
16. Waterworks. If one utility is owned, rent is 4 times amount shown on dice. Czyli powiedzmy, że ja wylosowałem szóstkę, żeby na to pójść, muszę ci płacić 24. If both utilities are owned, czyli Electric Company i Waterworks, powiedzmy, że użyłem dziesiątkę, żeby tutaj albo tutaj pójść, to ci muszę płacić aż 100.
To i to if I didn't even buy that.
Nie. Jeśli to, to tylko razy 4. Dobra? Proszę.
Mama. Ty.
Boats are owned.
6, 7. 7.
Ale czyli jeśli masz ten i ten, to razy 10.
Będzie mój dom.
5, 6, 7. Mój jest Raffmines. 8. Dawaj.
Może wystarczy 5?
Nie? Nie.
5, 1, 1, 1.
5, 1, 1, 1.
O, już bez tych jedynek.
1, 1, 1. 1, 1, 1. Daj.
Oh, I'm missing a 10 and a 5.
Ej. Taki.
Ba, poczekaj, ile masz pieniędzy?
3.
Dużo.
Waterworks, nie! 12 tylko.
12.
Daj mi 8. Nie masz 8.
Musisz mi dać. Tak, tak, tak.
Ile ci muszę dać znowu? 12.
12.
No ale czemu bierzesz z banku? Ze swoich dajesz.
No, ale ja dałem tam 20 i teraz wymieniam sobie.
A, okej, rozmieniasz.
Mhm.
12. To ile mam ci dać? 3. 3. Dobra. 5 i 10.
Dobra, sam sobie wezmę, za wolny jesteś.
I teraz jestem rich.
Rich.
Ryci.
Rycze jesteś? Richie. Richie, hi Richie.
Ej,
Dawaj, no, mamo.
<laughs> Rich.
w Polsce.
Jestem teraz rich.
10, 1.
7.
7.
Jest mój.
To.
No, 14. To i to tylko przecena.
No, a jeszcze jak wejdą domki.
1 musisz jej dać.
Nie, dam jej 1.
No powiedziałam, daj jej 1.
Wiem, taki żart. 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Grafton. 120.
Raz.
Nie, dziękuję.
Mam? Nie.
Nie, już nie ma.
Daj.
Tada!
6, 5.
O!
No, ale musisz rzucić, musisz...
Ale musisz rzucić.
Nie, musisz zakręcić i tak rzucić, żeby się potoczyły. Wiesz? O tak.
5.
Raz, 2, 3, 4, 5.
No i community chest znowu?
Again.
You organize a street party so people on your road can get to know each other. Collect 10 from each player.
Co?
Och ty.
Nie fair! Kuba nie ma największego farta!
Cwaniaku.
Jak to mówią, beginner's luck.
No.
Dosłownie.
Jak ja to pierwszy grałem, to byłem stuck in jail
10.
10.
forever.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Talbot. Kupujesz?
Street.
260.
260.
260.
200.
Właśnie, za pierwszym razem jak Kuba grał ze mną i babcią, to siedział w więzieniu zawsze.
Jail.
Na jakieś...
Dopiero co ty przyjechałaś. Pamiętasz?
Pamiętam.
No, musiał się wykupić.
No.
A nie chciałem.
Czekał jakieś 10 kolejek. I mówię mu, żeby się wykupić za 50, a on myślał, że mi chodziło o 500.
<laughs>
Więc się nie wykupywał. Więc trochę, no.
To wolał siedzieć.
Wolał siedzieć z jakieś 20 kolejek.
50, not 500.
A! Czekaj.
Twoja kolej.
U, A, U, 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 U.
No. A to kupiłeś? Talbot?
No, nie.
Dawaj Talbot.
Nie.
A.
Kupiłaś.
Ups.
U, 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 U,
Poczekaj, masz?
Nie, nie ma.
U, U. Nie mam, no, jeszcze nie mam. Idź siadaj.
Talbot. Talbot.
Dobra, wiem.
Talbot. 9.
Twoja kolej, Adaś.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kimag. Dobra.
Ej, you collect 200 from the...
Wiem, ale ja biorę 140 razem z Kimagiem. Kimag.
I just have one. No, three, sorry, three. I have three.
Ja ile ja mam? Ojeju, ja mam 6 rzeczy.
Sześć!
Kuba.
Okay.
Kuba idzie na spending spree teraz. Patrzcie. 7. 7, 7.
Collect 200.
Bierze 200. Mamoink!
Oh, I am rich.
And his name...
And his name is Richie E.
Tada!
And his name is Baba Boy.
Ej, po polsku, po polsku.
A ty?
5.
5. Za 300.
George's Street.
Ktoś to
Ktoś może
George Street.
kupił już?
ma.
Nie, nikt nie ma.
Nie, ty.
300?
Nie, nikt nie ma.
Nie, nie.
O.
Czekaj.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Ciąg.
Dziękuję. Bank.
Poczekaj.
Enjoy. Nie mam.
No nie masz, nie masz.
Jezu, tu jest. Boże, nie musisz patrzeć wszędzie.
Trzeba sprawdzić.
11. Na South Street.
Ktoś ma?
Nie, Kuba. Ale ja kupuję.
Czekaj, ja nie brałem tego 140.
5, 5, 10.
Czekaj, ja nie brałem tego 140.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
No ja też nie dostałam 200. Gdzie ja jestem?
Ty jesteś tutaj dopiero.
Aha.
A ja dostałam doble.
A, to dawaj.
No to jeszcze raz.
Dobre. 4. Raz, dwa, trzy, cztery. O, dziękuję bardzo.
Ile?
A czekaj, ja kupuję ten na South Street w końcu.
Ile mam płacić?
Nie wiem, jeszcze nie mam.
Bo jestem rich.
Jeszcze...
<laughs> Rycz.
<laughs> To
Bo jestem rich.
Ty, rycz.
daj mi 500, jak jesteś taki bogaty.
Ryczy.
Dobra. <laughs> Nie, żartuję, żartuję.
Czekaj, nie. Na South Street.
Bo chcę być rich.
Rycz.
<laughs> Na South Street.
A nawet nie jestem rich.
Jesteś. Nie, nie.
Ej!
Rich!
Odkładaj to.
Dawaj mi to!
Nie, nie, nie jesteś rich, jesteś Kuba.
Odkładaj.
A, 12.
12.
Nam, nam, nam. Miau.
Dalej jestem rich.
Nie.
Dalej jestem rich.
Nie, nie, ty nigdy nie byłeś rich, ty zawsze byłeś Kuba. Kuba. Mama.
Ej, moja kolej.
Nie, mamy. To się nie płaciłeś.
Jest? Nie?
Ho.
A.
Bruh.
Teraz moja kolej, bo ja chcę mieć dwie stówki.
6.
6.
6.
Ja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
O, mama, to twój. Kupujesz domek za 200?
Nie mam za co.
A nie, ja ci nie dawałam 200 przed chwilą?
No ale za co?
A, no.
Przecież jeszcze jestem tam.
Nie tak. O nie.
Nie mam, bo mam co? 50? Nie mam. Następnym razem.
Nie ma, nie będzie następnego razu obstawiam.
Będzie.
10. 6, 7, 8, 9, 10. Henryk Street.
Dostałeś doble.
Wiem. Nie, nie chcę kupować.
Doble.
4. Raz, 2, 3. 16.
16.
Ale ja nie mam 16!
To rozmień.
Ja mam tylko jedynki i 500.
No, to musisz rozmienić 500.
Na ile? Na 50. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Dobra.
Jeszcze raz przelicz.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Masz jedną z tych i wydaj mi 34.
34.
Tak.
Ja to mam.
Tak. Bum, bum, kabum. Bum, bum, kabum. Teraz ci wydam jedynkę.
<laughs> Ale masz 5 dych, Kuba.
Proszę.
Moje.
Ja No, albo w sumie wiesz co, kupię ten Hendrik Street, jak już tu jestem.
Moja kolej. English too, too,
Tu łomp łomp.
too late.
Nie.
Yes.
Nie.
Yes.
Nie.
Yes.
Nie.
Yes.
Nie.
Yes.
Nie.
Yes.
Too bad, too sad.
I really wanted to get that.
Łomp, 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 łomp.
Capel Street.
Ja mam Henry Street. O. Damy mój 14.
4.
14. Give me that, give me that.
Co?
Co?
Kurwa tak.
Dobra, niech będzie 12. Thank you. Thank you.
Teraz tylko mam tyle.
Welcome, never again. Next time, please pay for more.
Dobra, kończ ten filmik, bo będzie za długi.
Ile już jest? Tylko 16 minut.
Tylko 16 minut.
Jeszcze...
Jeszcze 500 milion.
Chodźcie, może tosty zjemy, co?
Nie.
Nie.
Dobra, Jinx Lock.
Nie. Mam branding look. Nie, ja to nie gram. Co?
Emotional damage.
Dobra. Mamo, ty teraz.
El Primo.
No zostaw. Mamo! O, po ostatniej kolei kończę filmik.
Dobra, ostatnia kolejka.
Dwa. Brawo, mama! Za 400.
Nie, nie mam. I jeszcze raz.
Ajajajajajaj. 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Bierzesz 200, czy bierzesz stówę z Rafgar Road?
Dawaj 200.
Bo będziemy kontynuować grać, nawet jak skończę.
Jutro. No.
Nawet jak skończę filmik. Nie, nie jutro, po prostu ogólnie.
Nie.
Whoever goes to jail, I have to get money myself.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5. Community chest! Jej! Jest! Collect 50.
Nie.
Jail!
Nie!
Moja kolej.
Nie, bo biorę 50. Czyli anti-jail. Boy!
Nie liczy się.
5.
Jeszcze.
5.
6. Henry Street mój! Dobra. Zapłać mi 20. Chłonę. Daj mi jedną pięćdziesiątkę.
I daj mi 30.
Tada! A musisz mi jeszcze zapłacić jeszcze dwa. Dwa musisz.
2.
5.
I daj mi 3.
A nie, sorry, musisz mi zapłacić 4. Bo wtedy zamiast 16 mi zapłaci...
Byłaś 12.
Czekaj, widzowie, ile to było? To było... Czy on mi miał zapłacić 14, mi dał 12, czy miał mi zapłacić 16 i dał 12?
Chyba 16 i dam 12.
Nie.
Mhm, też mi się tak wydaje.
14! I dałem 12, bo nie miałem 14.
Dobra, po tej kolejce zobaczymy filmik i zobaczymy. Jeśli tak, na razie mu dam 6.
Ile było?
Później zależy, jak się stało. Może dam mu jeszcze te 2 z banku, może nie. A, jeszcze ja dublet dla siebie.
To już była ostatnia kolejka, już przerywamy na razie.
Ale nie, on dublet wtedy rzucił. Dawaj. No to dawaj, 11, ruszę się. Shannon Airport, ty tak kochasz ten Shannon Airport, tak. Że... Shannon Airport!
Niedługo nawet będziesz na Shannon Airport.
Ej!
Policja!
Widzowie mogli tak nie lubić. Tego nie lubić. Dobra. Nara.
Policja!
Nie.